Nie, no przede wszystkim jeżeli ciągnik posiada dowód rejestracyjny białoruski, to jest to pojazd używany.
Ciągnik straci dowód rejestracji i przez to nie mogę ani go sprzedać, ani nim wyjeżdżać na drogi publiczne i nie mogę dojechać do swoich pól.
Czy my żyjemy w państwie z kartonu, czy jeszcze gorzej? Gdzie byli urzędnicy i politycy, którzy wypuścili te ciągniki z placu celnego?
Mi się wydaje, że będzie porażka państwa polskiego, że po prostu zrobiła z rolników ofiary i durni konkretnie.
Partnerem portalu jest Mlekowita, producent najbardziej wypasionego mleka w Polsce.
Jesteśmy w miejscowości Średnica Pawłowięta. Zebraliśmy się tutaj z tego względu, że nasz kolega z naszego stowarzyszenia ma problem z ciągnikiem Belarus kupionym w 2016 roku, gdyż państwo polskie, które jest opresyjne, każe utylizować te ciągniki z tego względu, że okazało się po 8 latach, że nie powinny jeździć po polskich drogach.
To nie jest świeży temat, tylko temat, który ciągnie się od kilku miesięcy, można powiedzieć już chyba drugi czy trzeci rok. Kolejne ekipy rządzące, tak brutalnie mówiąc, cóż szkodzi im obiecać rolnikom, że rozwiążą ten problem. Jedna ekipa się zmyła, drudzy obiecali, łącznie z ministrem Klimczakiem, że zrobi abolicję, a rolnicy otrzymują od SKO decyzję o cofnięciu dowodów rejestracyjnych przez starostwa, które wydały im te dokumenty. Czy my żyjemy w państwie z kartonu, czy jeszcze gorzej? Gdzie byli urzędnicy i politycy, którzy wypuścili te ciągniki z placu celnego? Za te ciągniki rolnicy wzięli kredyty, wydali swoje środki, kupili, pracują, a teraz po 5-6 latach ktoś żąda od nich zwrotu dowodów. To teraz państwo polskie powinno oddać tym rolnikom pieniądze za sprzęt, który zarejestrowali, za który zapłacili podatek, za który zapłacili dowody rejestracyjne, wszystkie dokumenty dostarczyli urzędnikowi polskiemu, który wydał dowód, a teraz po czasie jest to cofnięte. To teraz państwo powinno wziąć się za samochody chińskie, amerykańskie, a nawet za słynne niemieckiego koncernu, który sfałszował wyniki badań norm spalin i te samochody marki OO, jak to w kabarecie było, czy inne, jeżdżą. Ale do rolników posiadających Belarusa jest wielka nagonka. To niech się wezmą za chińskie samochody, chińskie ciągniki, tak samo te amerykańskie, czy koncernów niemieckich. Samochodów, które oszukały wyniki norm spalin. Jakoś tych homologacji i dowodów rejestracyjnych mieszkańcom miasta nie są zabierane. To czemu rolnikowi z Podlasia, tu naszemu koledze, chcą zabrać ciągnik, za który wziął kredyt, który zarejestrował i który użytkował?
Nasz problem zaczął się w ubiegłym roku. Dostaliśmy pierwsze zawiadomienie, że będzie toczyło się postępowanie o cofnięciu rejestracji, ponieważ nasz ciągnik został nielegalnie zarejestrowany, bo nie spełnia norm Unii Europejskiej i po prostu Urzędnik się pomylił i toczy się sprawa o wyrejestrowanie. I to jest po prostu w całej Polsce jest 7,5 tysiąca spraw, co się toczy o cofnięcie rejestracji. Niektórzy rolnicy mają po kilka ciągników, są przedsiębiorstwa leśne, co mają kilkanaście maszyn, co pracują w lasach i tak samo oni dostają pismo o cofnięciu rejestracji. Rodzice, kupując ciągnik, złożyli wszystkie dokumenty do Urzędu Komunikacji, dostali tymczasowy dowód i przez ten czas oni mieli sprawdzić wszystkie ewentualne wady prawne. Urząd, państwo. I po prostu mieli sprawdzić, ale nic nie znaleźli, wydali twardy dowód i wszystko się zgadzało. I dopiero w 17 roku został zarejestrowany i w ubiegłym roku, po tylu latach, dostaliśmy jakby decyzję o tym, że no rejestracja jest nieważna, bo została źle podjęta decyzja podczas rejestracji.
Jakie konsekwencje?
No, konsekwencją jest taka, że ciągnik straci dowód rejestracji i przez to nie mogę ani go sprzedać, ani nim wyjeżdżać na drogi publiczne i nie mogę dojechać do swoich pól. Wielokrotnie na tak samo Izby Rolnicze wystosowały pisma do Ministerstwa Rolnictwa, do Ministerstwa Infrastruktury i zawsze podała to sama odpowiedź, że nie są stroną postępowania, że to jest sprawa między sądem a rolnikiem. Czyli wszyscy, no, państwo pobrało akcyzę, wszelkie podatki, wszystkie opłaty skarbowe związane z rejestracją, a teraz wychodzi, że rolnik musi zapłacić największą cenę, bo ktoś się pomylił.
Czy ma pan taką wiedzę, czy jakieś sprawy już zostały rozstrzygnięte?
Tak, z tego co wiem, około 50 ciągników, co ludzie w ogóle się nie odwołali, zostały im zabrane dowody już rejestracyjne na te maszyny. A my po prostu dostaliśmy ostateczną decyzję i teraz została nam jakby wyższa ścieżka do wyższej instancji sądu dochodzić swoich racji i praw.
Kolor czerwony,
Tak? Ciuwali, no.
Rok produkcji.
Łopatecki, tak? Robił.
No to jest, ale nie ma, że nowy.
Ten co kiedyś,
Ciągnik rolniczy Belarus, a to, że nowy, to nic nie jest napisane, to jest ciągnik tak samo.
Bo jak ja brałem właśnie niego, to mówię o tym przekaźniku, on mówi, ty mówi jakby co,
Używany, no.
I na tej podstawie, kurna, Wydział Komunikacji go legalnie powinien zarejestrować.
Nie, no przede wszystkim, jeżeli ciągnik posiada dowód rejestracyjny białoruski, to jest to pojazd używany, no bo nikt nie produkuje już zarejestrowanych ciągników.
Ale jak on przecież tutaj ma...
W urzędzie został.
Ale on ma polski dowód na tą spółkę zarejestrowany.
Są to przeważnie najsłabiej sytuowani rolnicy, bo to był najtańszy ciągnik. Kupowali go często w kredyt i walczyli przez te lata, żeby to pospłacać, a teraz co? Ile warta jest ta pieczęć państwa polskiego? Przecież tam pod każdym tym dokumentem stawiał pieczątkę urzędnik, który jest mianowany przez rząd polski.
Tam oni się podpisują jako władza za Rzeczpospolitą. To ile warta jest ta pieczęć, jeżeli ona dzisiaj jest postawiona, była postawiona parę dni, parę lat temu i teraz co ta pieczęć? Okazuje się, że tyle warta jest, co ona by na papierze do toaletowym stała. No przecież to jest nie do pomyślenia. Widać ewidentnie, że tych uboższych można w nich uderzyć, można to pieczęć anulować, a jak jakieś koncerny okazuje się, że robią jakieś przekręty, są czy nie takie normy, czy coś, no to te pojazdy dalej są użytkowane i nikt z tym nic nie robi, nikt tego nie dotyka i tak dalej. Czemu, dlaczego rząd do tej pory nic nie zrobił, żeby dać spokojnie pracować tym najbiedniejszym, można powiedzieć, najskromniejszym rolnikom, bo to przeważnie oni kupowali te ciągniki.
Chore, jak może polski urzędnik zarejestrować maszynę i po 10, 6 latach, 7 cofnąć dowód? To tak jakby państwo wzięli kredyt na mieszkanie i nadzór budowlany stwierdził, że wasze mieszkanie w Warszawie nie spełnia norm budowlanych i musicie zostać eksmitowani. To tak samo tu rolnicy wzięli kredyty, to jest narzędzie do pracy, to nie jest maszyna, nie wiem, jacht kupiony za KPO do leżenia i opalania się, tylko do pracy, za zasuwaniu w polu. Tu jak to jedni mówili, żeby nazbierać na szczaw i mirabelki, żeby przeżyć. To nie jest maszyna kupiona do lansu i do jeżdżenia sobie na wczasy, tylko do pracy. To jest maszyna, która daje pieniądze. I teraz nasz kolega z ruchu zostanie pozbawiony maszyny, która jest niezbędna do prowadzenia gospodarstwa, do utrzymania jego rodziny i gospodarstwa, które funkcjonuje. Ten chłopak pracuje i prowadzi gospodarstwo po to, żeby się rozwijać. A nagle urzędnicy dopatrzyli swoją niekompetencję i cofają decyzję. To gdzie był rząd? Gdzie było Ministerstwo Infrastruktury, które wypuściło tysiące MTZ-ów? 7 tysięcy rolników zostanie pozbawionych maszyny. No jeżeli moim zdaniem w tej sytuacji polski rząd powinien zapłacić za swój bajzer, jaki ma w dokumentach. Powinni oddać pieniądze tym rolnikom za to, że zarejestrowali maszyny, które nie były dopuszczone. To a jak nie, to niech biorą się za chińskie samochody, które też są tak samo rejestrowane w kraju. Teraz pytanie, co z mieszkańcami miast, którzy kupują chińskie samochody. Teraz za chwilę może się okazać, że za 5 lat ktoś im też podczas kontroli drogowej zatrzyma samochód i podjedzie na lawecie, bo się okaże, że jednak homologacja była niewłaściwa. Przecież ten ciągnik nie został ukradziony komuś i przywieziony legalnie. Został kupiony na fakturę. Chłopak poszedł do Wydziału Komunikacji i zaprowadził wszystkie dokumenty z fakturą, z numerem WIN ciągnika, ramy, silnika, od jakiego sprzedawcy na fakturze zostało to kupione. Sprzedawca odprowadził podatek, kolega zapłacił VAT za ten ciągnik, wziął kredyt, zapłacił odsetki. Tak naprawdę państwo polskie zarobiło we wszystkim możliwym, łącznie z wydaniem tablicy rejestracyjnej, a teraz po 6 latach żąda zabrania dowodu i zezłomowania.
To ktoś chyba w tym państwie powinien zapłacić za swój błąd, a nie zwalić to na rolnika, bo jest ostatnim elementem tej układanki. Bo najłatwiej jest przyczepić się do 7 tysięcy rolników, którzy zasuwają, mają krowy, doją rano i wieczorem, a nie uderzyć do korporacji zachodnich, które fałszowały wyniki norm spalin. To Unia wymyśliła nam normy spaliny, a nie my sami. No ja nie uważam, że mój ciągnik, do którego muszę wlewać AdBlue, spowoduje, że planeta płonie. Ale my nie chcemy bajek słuchać, kolejnych obiecanek, mrzonek polityków, bo co im szkodzi obiecać? Tak naprawdę niedługo rolnicy naprawdę znowu wyjdą na drogę albo zacznie się, nie wiem, partyzantka.
Chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w powiecie wysokomazowieckim? Pobierz aplikację eWysMaz.pl. Wiadomości, reportaże wideo, kalendarz imprez, ogłoszenia, katalog firm, repertuar kina i pogoda. Wszystko w jednym miejscu, zawsze pod ręką. eWysMaz.pl. Dostępna za darmo w Google Play i App Store.